Cześć, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj chciałem wam coś ważnego w tutorialu pokazać. Jak zrobić tak, aby przesuwać połączone nody, aby można było przesuwać. Jak się na przykład zaznaczy to, aby można było te kilka okien naraz przesunąć. Otóż jest taka opcja. Ja mam coś takiego, że przypisałem sobie skrót klawiszowy, że mogę klawisz E, klawisz R i klawisz W na klawiaturze wcisnąć, to mogę sprawić tak, że mogę przesuwać obiekt i mogę przypisać też klawisz W tutaj, na przykład coś wam pokażę. Node, move, node, możecie wszystkie nody przesunąć, zależy jak wolicie, zależy jak chcecie, żeby przesunąć, żeby było wam wygodnie na przykład pracować. Możecie do tego skrót klawiszowy przypisać. Na przykład sprawdzę, do czego jest klawisz W przypisany. Node, trzeba to zmienić. Możecie to zmienić. Także tutaj możecie do opcji shading użyć klawisz W i do opcji widok 3D klawisz W, do osi gizmo. Edit. W opcji Edit, preferencje, trzeba wejść do keymap i wpisać key binding W. Ja sobie wejdę do opcji, gdzie jest Node? Node Editor to jest coś takiego. Możecie przypisać klawisz Assign Shortcut i automatycznie się pojawi wam Node Editor z nowym skrótem klawiszowym, ale tym razem będzie coś takiego, że jak klikniecie W, to możecie nody przesunąć do góry albo na dół, w zależności od tego, ile zaznaczycie. To jest zaznaczone. Tak, żeby było równo i elegancko ustawione.
No i widzicie, w czym rzecz. Jest elegancko, jest równo. Nie ma bałaganu. Wystarczy tylko jeden klawisz użyć. Mamy przesuwanie, mamy obracanie, mamy skalowanie. Ctrl C, to są już wiele skrótów klawiszowych już jest tutaj przypisane, ale ja wolę dać taki sam skrót klawiszowy jak tu. T to jest transform, W to jest przesuwanie. I tutaj będzie to działało do widoku 3D i tutaj, jak macie te okienka. Ale warto sobie zapisać skrót klawiszowy. Ja sobie na przykład nowy zapiszę eksport. Wszystkie mapy. Dobra. Wolałbym dać skróty klawiszowe. Gdzie mam skróty klawiszowe? Poczekajcie, bo muszę się trochę skupić, bo nie wiem, czy mam skróty klawiszowe tutaj. Chyba tu mam, bo tam nie zdążyłem skopiować. Autodesk Maya 2024, tak sobie nazwę mój skrót klawiszowy. Także macie zapisane wszystko. Możecie, jak na przykład uruchamiacie na nowo Blendera, to możecie sobie zaimportować. Używam karty graficznej GeForce RTX 2080. No powiem wam, szybko się pracuje przy użyciu tej karty. Jestem zadowolony, bo w widoku 3D jest szybciej. Pokażę wam jeszcze jej temperaturę pracy. System Information Program, System Informer. Mam taki program, co pokazuje mi temperaturę i jak w widoku 3D RTX 2080 pracuje. Tak to wygląda, moi drodzy. Tak to, kochani, wygląda. Także jest spoko. Chciałem wam tak pokazać, bo praca jest naprawdę szybko się pracuje. Niektórzy robią bezsensowne benchmarki, a taki prawdziwy benchmark to najlepiej sprawdźcie sobie scenę z wieloma szczegółami, zwłaszcza obiekt, który posiada różne detale.
To wtedy będziecie mogli sprawdzić, jak szybka jest wasza karta graficzna. O tutaj jak szybko reaguje, a zważcie na to, ile szczegółów mają te dachówki. Bo jeszcze muszę skończyć mój niemiecki domek. To byłoby na tyle i chciałbym wam życzyć miłego dnia. Tutorial był głównie o tym, jak przesuwać gałęzie nody za pomocą skrótów klawiszowych. Shading. No to trzymajcie się.